Witam serdecznie wszystkich widzów. Dzisiejszy film zaczynam tutaj od wizyty w gabinecie dentystycznym, ale ceny obecnie dentystów to jest szok. Nie wiadomo, jak za to płacić. W tym ostatnim czasie byłem na wystawie okręgu Bielsko-Biała. Ukaże się na kanale mister Chris filmik z tego wydarzenia, gdzie będzie zaprezentowane najlepsze gołębie okręgu Bielsko-Biała, które będą reprezentowały ten okręg na wystawie ogólnopolskiej. Teraz już nas czeka tylko wystawa ogólnopolska, bo żadnych już wystaw oddziałowych nie będzie. W Zakopanem też ostatnio odwiedziłem hodowlę Roberta Bielaka. Kolejna relacja z jego hodowli ukaże się na kanale mister Chris. I tam będzie też konkurs organizowany. Górskie tereny. Gołąbki żeśmy piękne pooglądali.
Ogarnąć temu gołąbka.
Solidny gołębnik rozpłodowy z pięknymi ptakami. Myślę, że taką fajną serią jest seria wywiadów z Tomkiem Klimczakiem, gdzie będzie tam kilka właśnie tematów poruszanych. Temat odrobaczania to najbliższy temat, który się pojawi na kanale. Będzie też temat e, łzawiących oczu, czyli głównego problemu. Ostatnio też byłem u kolegi Jacka Orszulika. Super film z wicemistrz, drugiego wicemistrza, e, drugi wicemistrz Polski w kategorii A w sprinterskiej. No i jeśli przegapiliście ten filmik, to zapraszam do oglądania, bo jest tam opowiedziane o hodowli, metodach lotowania. Także myślę, że ciekawy filmik, a w okresie świątecznym mogliście przegapić, więc warto do tego materiału wrócić. Także to plany na najbliższy czas z tym związanych, filmiki, reportaże plus coś. No, poza tym standard, hodowcy czasami komentują, w ogóle nie oglądając filmiku. Niestety tak się zdarza i to notorycznie. Są tam też jakieś zawsze hejterzy, którym się nie podoba i no ale wszystkich się nie zadowoli. Tak to leci po prostu, więc będę chciał też nagrać jakiś filmik z odpowiedziami na komentarze w niedługim czasie, jak się zmobilizuję, jakieś podsumowanie roku, jakiś konkurs ogarnąć. No, takie plany tutaj końcoworoczne, no i noworoczne. Na razie dziękuję. Dobry lot. A, bardzo dziękuję za dużą liczbę subskrypcji, łapek w górę, komentarzy. Jestem wdzięczny na tym kanale także, gdzie tu to nagrywam. Także bardzo super dziękuję za te komentarze, łapki, no i za te subskrypcje, które ostatnio przybyły. Dobry lot.